Hej, dzisiaj nie będzie miło.
Tak, zacznijmy od tego, że już cała Polska wie, że w naszym gimnazjum doszło do incydentu. Że w czasie lekcji rodzic wbił do klasy i pobił ucznia za to, że dzień wcześniej on pobił jego córkę.
Stało się coś złego, ale po prostu tego, co piszą w internecie, nie da się czytać. Na przykład, dobrze mało mózgu, za darmo nie oberwał. Może ten pan miał powód. Są różne warianty, a jeden jest najbardziej prawdopodobny. Koledzy z klasy, i tak dalej, i tak dalej. Chłopak uderzył jego córkę w twarz, więc jak najbardziej zasłużył. Powinien, yy, powiem więcej. Szkoda, że tak lekko dostał.
Najpierw apel do ludzi, którzy udzielają się w internecie, ogarnijcie się.
No, normalnie wszyscy eksperci, sędziowie, prokuratorzy. Wszyscy teraz fachowcy, każdy ma swoją teorię. To jest chore.
Ale wiesz, jest argument, że wolność słowa i że każdy może wydać swoją opinię.
Prawda, ale może nie znaczy powinien. Jest wolność słowa, ale chyba zapomnieliśmy, że słowo może też zabijać. Hello, czy wiecie, jak się czuje osoba, która musi to czytać? Przestańcie wydawać wyroki na naszą koleżankę i naszego kolegę, jak nie znacie szczegółów.
My wiemy, jaka jest prawda, ale wiecie co?
Nie powiemy wam nic.
Stało się coś niefajnego, ale to policja jest od tego, żeby zajmowała się takimi sprawami, nie my. Ludzie, ogarnijcie się.
No i po drugie, apel do mediów. Wy też się ogarnijcie.
Jak się coś fajnego dzieje w szkole, to oczywiście nikogo nie ma.
Dziesiątki imprez, fajnych rzeczy, które robimy w szkole przez cały rok, przez całe lata.
A wystarczy, że ktoś się pobije i zaraz Polsat, News, T V N, wszystkie gazety mają coś na pierwszą stronę.
Czyli jaki to wzór dla nas młodzieży, żeby się tobą tak naprawdę zainteresowali, to musisz zrobić coś złego.
No super, wielkie dzięki za taki wzorzec.
Od dziś nie oglądam telewizji.
No może jedną. Kuriera dwadzieścia jeden.
Tak, bo tu pokazujemy tylko pozytywne wartości, a ta historia też ma swojego pozytywnego bohatera, o którym nikt nie mówi.
Nie pojawił się w żadnej gazecie, w żadnej telewizji, nikt o nim nawet nie wspomniał.
A to on, jako jedyny uczeń, nie wybiegł z klasy i bronił kolegi przed bijącym dorosłym. Oto on, bohater Adam. Adam, czemu wszyscy wybiegli, a ty zostałeś w klasie?
Bo pani prosiła, żebyśmy wszyscy wybiegli, a że go ten pan zaczął bić mojego kolegę z klasy, to zacząłem go bronić, nie?
Ale podobno dzień wcześniej uderzyłeś tego gościa.
No uderzyłem go, bo ponieważ uderzył dziewczynę, to stanąłem jej obronie, a następnego dnia niestety musiałem go ratować, bo to źle wyglądało.
To jest news, który warto nagrać i pokazać.